Jesteśmy, drodzy Państwo, na antenie dobrej fali Radia Republika. Jesteśmy razem.
Jest z nami pani redaktor Aleksandra Fedorska, szefowa Radia Debata. Witamy serdecznie na antenie Radia Republika.
Dzień dobry.
Dzień dobry o poranku, witam serdecznie z Poznania.
Ale debata też będzie. <laughs> Na temat Nord Stream 2 niespodziewanie nam wraca, prawda?
<laughs>
No właśnie,
Okazuje się, że człowiek, który miał dokonać tego ataku na rurociąg, został zatrzymany koło Rimini, niedaleko Rimini.
to obywatel Ukrainy Sierhij K. Według śledczych wykorzystał jacht Andromeda wynajęty w Rostoku. O co chodzi w tym całym śledztwie? Dlaczego Niemcy tak bardzo się tym emocjonują?
I dlaczego teraz Rosja mówi, że to Ukraina jest winna wysadzenia Nord Stream 2?
To wszystko pasuje nam. Jesteśmy, to znaczy my jako Radiodebata, no i tutaj także relacjonując via Telewizja Republika, ale także tutaj w radiu, pani redaktor, my żeśmy już parę miesięcy temu sygnalizowali, że Niemcy interesują się, no tutaj koncentrują się coraz bardziej na właśnie kwestiach gazowych. Państwo sobie przypominają, że to właśnie Telewizja Republika po tym, jak Radiodebata to sygnalizowała, mamy w przestrzeni zapotrzebowania i dostaw gazu w Niemczech właściwie od miesięcy niebezpieczne sygnały. Po pierwsze, Niemcy zaopatrują się w małym stopniu, to szeroko, nie dywersyfikują wystarczająco swoich źródeł. Przez swoje gazoporty LNG importują niewystarczająco dużo gazu, napełniają swoje magazyny gazowe, a są to najważniejsze magazyny gazu w całej Europie, bo to jest 1/4 wszystkich magazynów w Europie. Tam ten poziom wypełnienia, który potrzebujemy na zimę, jest niewystarczający, jest najniższy od 4 lat. Więc na tutaj
Czyli trwa intensywne poszukiwanie nowego źródła zasilania gazem.
Poszukiwanie pretekstu zdaje się do powrotu do handlu gazem z Rosją.
No właśnie, i skąd ten gaz? Czy Niemcy wyczuły jakieś rozluźnienie tu?
temat gazu
Wycili gaz nosem, tak?
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Nomen omen, tak.
całym, tak jak my już od miesięcy jesteśmy, można powiedzieć tu <laughs> takimi detektywami, co Niemcy sobie tu z tym gazem kombinują. Coś w tym wymiarze się dzieje, ponieważ posunięcia Niemiec są nietypowe i nielogiczne. Nielogiczne jak na ten czas, bo zbliża nam się jesień, zima wielkimi krokami i Niemcy powracają.
No i może gazu zabraknąć, no właśnie.
Tak, tak. To jest problem. Jednocześnie cały czas się mówi, że problemy w niemieckim przemyśle związane są z za drogą energią. Proszę zobaczyć, że sama branża samochodowa straciła 50 tysięcy miejsc pracy w zeszłym roku. To są dramatyczne, dramatyczne liczby.
No właśnie, skąd się biorą kłopoty niemieckiej gospodarki? No bo jeżeli był taki stan, że Niemcy płacili za gaz mniej niż reszta Europy, no to nie sztuka być liderem gospodarczym.
Tak, płacili taniej za gaz, mieli właśnie przez swoją relację z Rosją, mieli tyle gazu, ile zachcieli oraz byli hubem, że odsprzedawali ten gaz dalej. Na przykład w ten sposób uzależnili sobie na przykład Czechy. To jest bardzo ciekawe, bo dla Niemiec nie wystarcza, że dostają tyle gazu, ile potrzebują, ile chcą, w stosownej dla siebie cenie. Dla nich jeszcze ważniejsze jest to, że mają dodatkowy gaz, który sprzedają swoim sąsiadom, mają bardzo dobrą infrastrukturę, mają dobre połączenia tutaj gazowe, na przykład z Czechami czy Austrią i w ten sposób mogą wywierać wpływy na te kraje. To jest dla Niemiec właściwie politycznie jeszcze ważniejsze. Po tej nieszczęsnej inwazji Rosji na Ukrainie sytuacja się całkowicie zmieniła. Niemcy musiały importować z innych kierunków i tu decyzja padła, aby tym głównym kierunkiem dostaw poprzez gazociągi była Norwegia. Ale to jest...
No właśnie, to wczoraj kanclerz Friedrich Merz zapowiedział, no koniec państwa opiekuńczego, to rewolucja chyba w Niemczech, i przyznał, że gospodarka niemiecka jest w kryzysie strukturalnym. Co to znaczy?
O, czy to jest taki koniec państwa niemieckiego, to nie wiadomo, ale ten hamulec ręczny <laughs> opiekuńczego, przepraszam,
Opiekuńczego, niemieckiego to... <laughs>
No tak, tych
<laughs> przepraszam bardzo, co za przejęzyczenie, co za
wielkich dodatków socjalnych.
Pomyłka freudowska, zdaje się.
przejęzyczenie.
Tak.
<laughs>
<laughs> Więc to jest taki hamulec ręczny, który jest tutaj stosowany jest wcale nie tak rzadko. Chcę Państwu przypomnieć, co zrobił wtedy Gerhard Schröder. Państwo przypominają sobie wtedy na początku lat 2000 cały cykl, bo ich było łącznie chyba były to 3 czy 4 reformy systemu socjalnego, to znaczy właśnie państwa opiekuńczego. To wtedy Gerhard Schröder powiedział, nie wolno tylko dawać, trzeba żądać, że takie powinno być państwo.
No, mądrości niemieckie są zaskakujące. <laughs> Znaczy, rzeczywiście tak jest, ale dlaczego dopiero teraz Niemcy się zreflektowały?
<laughs> Niemcy potrzebują do takich reform bardzo długo. Wtedy, już na koniec lat 90. Niemcy były w bardzo podobnym kryzysie. Ja przypominam końcowy czas Helmuta Kohla, który był takim topowym czasem niemieckiego dobrobytu i rychły upadek właśnie wokół roku 2000. Państwo przypominają sobie te tytuły międzynarodowej prasy. Niemcy, chory człowiek Europy.
Mhm.
Tak teraz,
No a co się takiego stało teraz? Właśnie, już podsumowując niestety.
tak, to jest klęska na rynku azjatyckim na przykład. To jest także droga energia, to co przed chwilą mówiliśmy. Niemiecki przemysł, szczególnie ten ciężki, potrzebuje taniej energii. To jest jego żywioł, to jest jego krew, którą on potrzebuje do życia. Ta ceny energii strasznie skoczyły właśnie przez to, że nie ma już surowców energetycznych, ale także innych surowców, które Niemcy przecież pozyskiwali z Rosji. Szczególnie tanio i w dużych ilościach, bo to jest dla Niemiec czasem nawet ważniejsze, te ilości i ta władza nad tym importem. Tego nie ma. Teraz Niemcy w
Czyli
To się skończyło.
zderzeniu.
z jednej strony
Niemcy w zderzeniu z rzeczywistością.
popierają Ukrainę, ale z drugiej strony jak kania dżdżu wyglądają Rosjan.
Tak.
A no właśnie.
Pani redaktor, <laughs> musimy stawiać kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję. Pani redaktor Aleksandra Fedorska, szefowa Radia Debata.
Dziękujemy bardzo, do usłyszenia.
Pozdrawiamy.
Do usłyszenia Państwu. Pa, pa.